Okej, jestem w Clash Royale i teraz jaką legendę dropnę? To się niedługo okaże. Bardzo bym chciał Night Witch. A więc otwieramy i mamy bandytkę. Bandytkę mam już na dziesiątym levelu. Aha, aha. Aha. Aha, okej, aha. Ja myślałem, że to jest mega liking chest. Aha. Ja chciałem mieć oto tą panią. Niestety nie mam jeszcze pieniążków na swoim koncie. No i to jest niefajne. Znaczy mam trzydzieści jeden tysięcy sześćset trzydzieści siedem tych pieniążków, ale no to kosztuje czterdzieści. Dobra. No i teraz czekam na kolejny sezon. Już dwa sezony przeszedłem. W tamtym kupiłem Pass Royale. W tym to nie... W tym to już chyba nie. No ale te skrzynki tak samo wyglądają. No to tak, czyli ten jest... Ale tu jest legendary token. Ej. osiem tysięcy? Tak, to to kupię. Pass Royale jest o wiele bardziej opłacalną rzeczą. Tutaj już widać to. Posłuchajcie. Jakbym chciał kupić, choć bym nie kupił. Ale podsumowując, bo to jest moja ulubiona legenda teraz do trafienia. Yy, Night Witchka. To tak to bym tylko te pięćset gemów wydał na monety. Ale jak to kupię Pass Royale? Oczywiście tego nie zrobię, ale jakbym kupił. No to tutaj dostanę więcej pieniążków. No i no trochę nagród bym też miał. Emotka, tutaj skrzyneczki, z której są duże szanse na legendę. Dobra. A więc to było tylko na tyle z tego odcinka. Był lekki odcinek. Nie chcę, żeby było długie. <laughs> To będzie trwać trzy minuty ileś. No, z Clash Royale to tylko Legendary Chesta chciałabym przedstawić. No to cześć!